Siemaneczko! Tutaj oczywiście Kapitan ReLaX, a ze mną jest oczywiście... Kto? Nikt, nikt, nikt. <laughs> To był taki mały żarcik. Oczywiście jest to już druga rozgrywka z League of Legends. Znowu miałem ochotę zagrać Arama, to zagrałem. Ostatnio mnie ciągnie tylko na Aramy. I wylosowała mi się Karma. Eee, więc no dobra, no. Mam nadzieję, że wziąłem runki pod A P i masterki, bo nie pamiętam, czy zmieniałem. Uuu. No, ale to nic. Jak będą pod A D, to to będzie e, mały taki troll Karma A D. <laughs> Nie no, Karma A D. Nie, to się nie opłaca chyba nawet. Co by tu pod A D z nią, na nią złożyć? Ona ma słabe last hity. Znaczy autoataki, <laughs> last hity. Autoataki ma słabe. Hmm. No ja... Mamy... Nagramy na Varusa, Ashkę, Ryza, Kennena i T F A. Oni mają strasznie dobry y, haras. Varus Q i w ogóle autoataki, Ashka, Salva i autoataki, Ryze. Praktycznie każdy skill, Kennen Q i też praktycznie każdy skin, T F to w ogóle. No my mamy tylko mnie, Ziggsa i M F-kę, ale Master G jak się wbije i zrobi, jak się dobrze zbuduje i wbije, to będzie dobrze. Karmą, ja tu idę A P. Pierwsze buduję to. I, ale zacznę tak. Coś pod regenerację mam. Może, może ten kielich, tylko że to nie. Nie, wezmę tak. Potka jedna na manę. Okej, idziemy. To X X. G T F O. Okej. Już nie pamiętam, co te skille robiły. Q. A, W to jest ten Q to wiem, W to stun, a E to tarcza, a ulti... Ulti, aha, tam. Nie trafiłem. <laughs> Zmarnowałem już ulta. Ej, dobra. Co, co się tak bijemy, czy nie? Zobaczymy, jak to działa.
Wow, damage. Nie. I po co flash? Nie, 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 nie. Ojej, co to się dzieje? Aj. Mam jeszcze takiego damage'a. Ale warto harasować. A, te bombki są nasze. <gasps> Nie.
Przeciwnik pokonany.
<laughs> Przeżyłem.
Sojusznik pokonany.
<laughs> Przeżyłem.
Sojusznik
Jezu, myślałam, że ta karta mnie dotknie. Wow. A M F K? Nie! Ultem będę tak jakby spamić, bo mam go dużo, znaczy często, nie dużo. Chcę mieć przynajmniej na te dwa kryształki. Znaczy na te dwa kryształki, na te... No, no na te... A. Oczywiście na to, o. Kaliznator. Kalazna. <laughs> O Boże, wymowa to nie dla mnie. Ja tu jestem od... od grania. Zrobimy karmę pod A P. Aj. Ja. <laughs> Dostałem damage.
Widziałam dwie drogi. Wybrałam trzecią.
Ale ona mądra, widziała dwie drogi, ale wybrała trzecią. O, nice.
Uczymy się na własnym
Ajaj, a, myślałam, że jeszcze w to wejdzie. Mam podpalenie, które...
Przeciwnik pokonany.
Okej, jest pierwszy kill. Nie, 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 to nie. To ta seria... Um, a i ja chciałem.
Udało ci się zabić wroga.
<laughs> Dobra, i Ziggs. A my tu puszujemy.
W walce z potworem
sześćdziesiąt. Uciekaj!
Zawsze bez wahania.
Aj, zawsze, zawsze ile to ma tych cooldownów po... Jak to się nazywa? Manadra.
Skupienie.
Tutaj, gdzie to pisze? Tu to pisze rozgłos. No dobra, tam pisze, to już sprawdzam.
Musimy dokonywać wyborów.
Dobry ult! Ej, Udyr. Nie troluj mi gry. A zaraz ten, no zobaczymy, co daje.
Nigdy nie lękaj się zmian.
Hmm. Ile po ilu tu wybucha, nie pisze, szkoda. Mm.
Nigdy więcej nie będę już spoczywać bezczynnie.
<laughs> I master zabił ładnie. A nie, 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 nie.
Zawsze bez wahania.
Dobra.
Tradycja w równowadze z rewolucją.
Nie wiem, czy to było do mnie.
Sa elesa tiri.
Aj, u! Specjalny damage to nie był, ale... Nice!
Seryjny zabójca.
Aha, uciekać. Fuck. Nie mam jak pomóc.
Sojusznik pokonany. Wybrałam trzecią.
Kartą mnie trafił, a tam miałem tripla.
Dwa trupy na koncie wroga.
Wow, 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 co tu się dzieje? Nie. Tam Ryze, uważaj. Znaczy Ryze mówię, Ziggs. I Q teraz taki piękny. Aj. Co kupuję?
Nie do powstrzymania.
Buty kupuję. I to kupuję.
Nigdy więcej nie będę już spoczywać bezczynnie.
Nie, nie, nie. Aj, master, nie, nie wiesz tego.
Nigdy nie lękaj się zmian. Skupienie.
O, nice. A karma to ma damage. Liczbę składać? Na Blitzcranku złożyłem.
Odpowiedź leży w głębi.
I to był dobry pomysł. O, o.
Przeciwnik pokonany.
Last hit.
Udało ci się zabić wroga.
Pff, nie miałem, nie miałem E. Ajajaj. <laughs> Ale to znówczyłem. A i teraz nie mam. A to będę miał dwa? Mam dwa. Okej. A to da więcej A P?
Wraz z zmieniam się ja.
Nie dało. Pff. Foch!
Sojusznik pokonany.
Stracony gold. A nie mam. Nie mam, nie mam.
Rzuć wyzwanie wszystkiemu, co znasz.
Mógłbym tu bursta na kogoś zrobić z podpaleniem.
Wszyscy musimy dokonywać
E, drugie maksujmy. <gasps> Nie, no nie, nie. <laughs> No Jezu. I trzy razy tak szybko padłem. No, Master Penta. Nie ma Alpha Strike'u i ginie. Aj. Co on buduje? Hydrę? No, hydrę. Mógłby coś lepszego. Dobra, na razie przeoszczędźmy, <laughs> przeoszczędzimy golda, ale wy tam odsuńcie się.
Tradycja w równowadze z rewolucją.
Na... Oni tak agresywnie jakoś grają.
Sojusznik pokonany.
Ajajaj, to miał być mój kill.
Trupy na koncie wroga.
Miał być mój! Mój kill!
Pokonany.
Maj! Maj, miniony głupie.
Wszyscy musimy dokonywać wyborów. Skupienie.
No ale master, no.
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
No i ginę. No i jeszcze nie trafiłem.
Udało ci się zabić wroga.
Nie! Nie, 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 nie. Nice.
Pokój.
I mam ulta i go teraz zastunuję z W. Chodź, pora.
Zmieniam się ja.
Misiu. A, to jest to. Nie, to które to jest to?
Gaena Kirivi.
<laughs> Nie.
Zostałeś pokonany.
A, głupi Kennen. Jaki mi damage zadał? Kennen głupka.
Pokonany.
Aha. Mhm. Dobra. Nas na to stać. To teraz kielich zbudujmy i będziemy spamić. M F K giniesz. I Q. I, i będzie Q. Nie, nie będzie.
Skupienie. Przeciwnik pokonany.
Czekaj, a czekaj, czekaj.
Uczymy się na własnym cierpieniu.
Dobra. Trzeba coś wykombinować tajnego. Master of Tajnik. What? Master of Tajnik. Dobra, się tu przesunę.
Widziałam dwie drogi. Wybrałam trzecią. Pośrodku
I mam ulta i W bym.
Latriano.
No nie! Po raz kolejny ulta zmarnowałem.
Nigdy więcej nie będę już spoczywać bezczynnie.
Dobra. Wycofujemy.
Zawsze
Dobra. Nie.
Rzuć wyzwanie wszystkiemu, co znasz.
No i już nie mam połowy H P.
Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga.
Nie!
Dwa trupy na koncie wroga.
No, fuck off.
Udało ci się zabić wroga.
Dobra, tutaj coś...
Pokonać wszystko.
Wow, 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 wow.
Zawsze bez wahania.
No, ojajajaj. No i czemu go nie zastunowało ani nic? Udyr. Nie. Co on buduje w ogóle? Udyr. Ojejku. On tanka powinien pójść, oj, nie to. My tanka nie mamy przez tego Udyra, no. Co on pod damage się buduje?
Nigdy więcej nie będę już spoczywać bezczynnie.
Lamus.
Sojusznik pokonany.
No, master. Kryty masz?
Przeciwnik pokonany.
No, nie ma, no.
Przeciwnik pokonany.
No, szkoda.
Przeciwnik pokonany.
Jakby miał kryty, to by siekał.
Dwa trupy.
O, Blitz, nice.
Wraz z Ionią zmieniam się ja.
No dobra, nie szarżować mi tam. No, no jaki to jest głupek jednak. No i co z tego, że mamy Ace, jak on zginie pewno.
Unicestwienie.
Chodź, chodź.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Wszyscy musimy dokonywać wyborów.
Hmm. Oj, T F się ultuję. To trochę wycofajmy, zmarnuję ulta. Na to wygląda.
Rzuć wyzwanie wszystkiemu, co znasz.
Gdzie on jest?
Przeciwnik pokonany.
What the fuck? To było dziwne.
Nigdy nie lękaj się zmian.
Hmm. Teraz ulta użyję jako W. Wow. Ale uniki.
Sojusznik pokonany.
A jednak nie. <laughs> No, jaki damage?
Skupienie.
Nie.
Widziałam dwie drogi.
Hmm.
Wybrałam trzecią. Pośrodku. Pokój.
Hmm.
Odpowiedź leży w głębi.
W chwilach niby wygrywamy, ale będzie ciężko.
Zniszczono twoją wieżę.
Jak oni... Nie, niemożliwe wręcz.
Udało ci się zabić wroga.
Jak oni towera zniszczyli? Kiedy znaczy się?
Seryjny zabójca.
Miał mało H P czy co?
Nigdy więcej nie będę już spoczywać bezczynnie.
Aj. Nie mam, nie wiem, nie mam co zrobić. O, co to było? T. Czyki, e, czyki, czy. Jest!
Udało ci się zabić wroga.
Nice, nice, nice.
Sojusznik pokonany. Dwa trupy.
Dobra. Aj, chciałem tripla.
Seryjny zabójca.
Dobra, walić to. Damage to ja mam. Wyprowokujemy. O! Nie, nie! Moja prowokacja się nie udała. O, a ja może jednak.
Umysł jako jedność. Zawsze bez wahania.
Idźmy po heala. O, ten się. I tego jeszcze weźmy.
Odpowiedź leży w głębi.
No, dziewięć pięć karmą nie jest źle. <laughs> Nie, nie.
Sojusznik pokonany.
Fuck, nie miałem co zrobić.
Dwa trupy na koncie wroga.
Aszka, jak jest ulty w ogóle. Aj, teraz Dix.
Spustoszenie. Koniec serii. Trzy trupy na koncie wroga. Unicestwieni.
trzydzieści cztery, trzydzieści jeden. Kennen w ogóle damage ma. Hmm.
Tak robią takie małe shurikeny.
Takie małe shuriken. Hmm.
Nigdy nie lękaj się zmian.
Szybko, go, go.
Zniszczono twoją wieżę.
No nie, Aszka, no.
Sojusznik pokonany.
No, nie, to była M F K. Jeszcze ja ulta zmarnowałem. Hmm.
Wraz z Ioną zmieniam się ja.
No fuck.
Zniszczono twój inhibitor.
Dawajcie. Fuck, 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 fuck.
Czym Latriano.
No nie! Teraz tak łatwo nie uciekniesz mi.
Przeciwnik pokonany.
No, myślałam, że mój...
Nigdy więcej nie spoczywać bezczynnie.
No, chyba nie.
Wróg sieje spustoszenie. Koniec serii. Sojusznik pokonany. Bez względu na koszty. Udało ci się zabić wroga.
Pomóż, Aszka.
Dwa trupy na koncie wroga. Dwa trupy. Unicestwieni.
Nice. Ale emocjonująco, się nie odzywałem w ogóle. Taki skupiony byłem.
Rzuć wyzwanie wszystkiemu, co znasz.
Dobra. Dobra, zadamy. Wow.
Leży w głębi.
A.
Wszyscy musimy dokonywać
Okej. Okay. Salwa. Teraz podpalenie muszę dobrze użyć. Aj.
Uczymy się na własnym ciele.
Nie wbijamy, nie mam teraz obrony dla ciebie.
Skupienie. Wraz z Ilonią zmieniam się ja.
Nie!
Sojusznik pokonany.
Nie. O, fuck.
Przeciwnik pokonany.
Ale bers.
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
Chyba mam ulta i F w zanadrzu. Mógłby mi dać.
Tradycja w równowadze z rewolucją.
Nie! Jezu!
Zostałeś pokonany.
No nie. To było chamskie. A nie, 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 nie. Wielka pałka. Bam. O, chociaż do rana sprzedam i mnie nie stać. Aha, no dobra. Nie wiem, czy liczba mi się opłaca. Ajajajajaj. Nie.
Sojusznik pokonany.
No oni to wygrają chyba, bo w puszu wygrywają. Może i w killach, ale push ważniejszy. I teraz gdyby tak w ich środek wypalić kół z ultem.
Widziałam dwie drogi. Wybrałam trzecią. Pośrodku.
Biją udy, ty masz lifesteal. Ała. Chodź tu. Nie, Aszka.
Sojusznik pokonany.
Tak, no.
Dwa trupy. Koniec serii.
No nie.
Sojusznik pokonany. Wszyscy musimy dokonywać Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Uciekaj. O nie no.
Skupienie.
Nie, czemu chcą się poddać?
Nigdy nie lękaj się z Kae Nakiringi.
Mm.
Rzuć wyzwanie wszystkiemu, co znasz.
O, o, T F gdzieś się tepa.
Twój inhibitor wkrótce się odrodzi.
No i kurna.
Nigdy więcej nie będę już spoczywać bezczynnie.
E, podbiegamy, haras, uciekamy. To musi tak wyglądać. Nie ma nikogo? Wow, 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 wow.
Sojusznik pokonany.
Nice X.
Przeciwnik pokonany.
Nie, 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 nie. Pomóżcie.
Dwa trupy. Trzy trupy. Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Kennen, no pomóżcie to.
Sa Elesa Tiri.
O Jezu.
Wróg sieje spustoszenie.
O Jezu, no. Jakie debile, no co one odwalają? Puszujć, obrońcie M F K, no. Jezu. Co to w ogóle było?
Twoja drużyna zniszczyła
Co oni w ogóle zrobili? No <laughs> M F K. Jezu. No.
Koniec serii.
Co to w ogóle, jakie to są? Za, pre-, za przeproszeniem tępaki, no. Hm. No nie wiem, no co to... What the fuck? Olali sobie kontr-, ko-, w ogóle inhibitor. No dobra, może im spuszowaliśmy, ale gdyby, gdyby nie M F K, no to... Poczekajcie na mnie, no. No i właśnie. Aj.
Spustoszenie! Przeciwnik pokonany.
Ojejku.
Serce i umysł jako jedność. Odpowiedź leży
Hmm. Teraz bez stuna by się przydało fajnie wykorzystać. Ale tarczę dostaję. Chyba, że była też. Nie, to trochę jej też. Nie, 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 nie.
Sojusznik pokonany. Dwa trupy na koncie wroga.
Mhm. No kurna, zawaliście.
Pokonany.
A Jezu. My, my tanka, nie mam przecież uder.
Dwa trupy na koncie wroga.
Patrzcie na itemy Udyra, no.
Unicestwieni.
O Jezu. Hmm. Tak się gra. Niestety. Niestety tak się gra z takimi ludźmi. No oni to skończą.
Zniszczono twój inhibitor.
Po co oni chcą się poddać, no? Ojejku. T F jest bardziej tankowaty niż nasz Udyr.
Zniszczono twoją wieżę.
No. No. Bij jego, o Jezu.
Zniszczono twoją wieżę. Przeciwnik pokonany. Nie będę już spoczywać bezczynnie. Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Gonimy.
Zawsze bez wahania.
Gonimy.
Zmieniam się ja. Udało ci się zabić wroga.
No dobra, ale teraz pomóżcie! Kurna, no i wy to widzieliście, no ja wbiłem, a oni nie, no.
Zostałeś pokonany.
Wolili farmę. O Jezu, no, co to ma być? No odejdź, on cię zabije na bursta. Gdyby mnie jeszcze słyszeli. Lichbane'a bym złożył, chociaż... Nie wiem, w zonie, w zonie, o. W zonie złoż. dwanaście dziesięć, o Jezu. Mhm.
Tradycja w równowadze z rewolucją.
Wow, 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 aż ult. No, gdzieś się przesunąłem. Jaki stun.
Przeciwnik pokonany. Nigdy nie lękaj się. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
O-o.
Przeciwnik pokonany.
Okej.
Dwa trupy.
Puszujemy, puszujemy.
Dwa trupy.
Mam odsłoniony inhibitor.
Unicestwieni.
No.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Sojusznik pokonany.
No nie!
Dwa trupy na koncie wroga.
Kurna.
Sojusznik pokonany.
Nie, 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 Udyr, Udyr, cofaj! Cofaj! Udyr! Broń się! A, nie mogę pingować. To brońcie.
Inhibitor przeciwników wkrótce się odrodzi.
Musicie bronić. Nie szarżować tak. No i giniesz, M F K. A! No odsuń się. I... No nie. Ja nie wierzę, ta M F K.
Sojusznik pokonany.
No i G G. No i tak się właśnie gra z M F K.
Przeciwnik pokonany.
No ale no nic, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle.
Przywoływacz się rozłączył.
I widzimy się następnym razem. No to do zobaczenia.